Artur Sowiński po KSW 26. Witam i przede wszystkim chciałem zapytać, trochę potrzebowałeś czasu, zanim byłeś gotowy na ten wywiad i teraz jesteś. Dlaczego to tyle trwało?
To znaczy po walce chciałem tak ochłonąć, odciąć się troszkę od mediów, od tego szumu całego, który się wytworzył a propos tej walki. No i tak na spokojnie chciałem po prostu przemyśleć pewne sprawy. No i teraz czas minął i mogę już udzielać na spokojnie wywiadów.
Wobec tego, co sobie przemyślałeś, co tak naprawdę chciałeś przede wszystkim przekazać?
To znaczy...
Czy chcesz jakieś bardziej konkretne pytanie?
Czy konkretnie pytanie?
Bardziej konkretne. Dobrze, więc miałeś okazję walczyć, zacznijmy tak chronologicznie. Miałeś okazję walczyć już dwukrotnie z Anzorem Azhievem. Po pierwszej walce był w pierwszej walce był faul, w drugiej był faul, więc przede wszystkim ta kwestia, czy uważasz, że Anzor zrobił to w którymś momencie specjalnie?
Znaczy ja nie zastanawiam się, czy Anzor to robił specjalnie, czy nie. No, Anzor twierdzi, że on tego nie robi specjalnie, no ale no, za każdym razem coś jednak
Nie grało.
nie grało, przeszkadza nam, żeby tą walkę zakończyć w sportowy sposób. No, ja za to nic nie mogę, że go ponosi. No i no, tak jak mówię, no, tutaj chyba nie jest kwestią już zastanawiania się, czy on to robi specjalnie, czy nie. No, po prostu no, były faule i tyle.
Czy uważasz Anzora za niebezpiecznego fightera, bo wspomniałeś, że w jakimś sensie on siebie nie kontroluje?
To znaczy, no skoro nie robi tego specjalnie, no to można tak powiedzieć, że siebie nie kontroluje.
Czy uważasz go właśnie za niebezpiecznego? No bo jednak no, skończyło się to za pierwszym razem, tym bardziej za pierwszym razem dla ciebie, dla twojego zdrowia, tak złamanym nosem czy pękniętym.
To znaczy nie, no tutaj akurat nos był złamany wtedy, ale wychodząc do walki, no wiadomo, że jestem nastawiony na to, że coś mi się tam stanie i to naprawdę nie jest kwestia tego, czy wychodzę z całym nosem, czy ze złamanym, tylko po prostu ja chcę tą walkę odbyć na sportowych zasadach, zakończyć ją w sportowy sposób, a nie przez no contest czy dyskwalifikację, no bo wtedy to mi nic nie daje. No co mi dało to takie zwycięstwo? No nie wiem, ja się z tego zwycięstwa kompletnie nie cieszę, nie mam satysfakcji. No i od dwóch walk stoję w miejscu, moja kariera w ogóle się nie rozwija. No i to mi się bardzo nie podoba.
Co wobec tego powiesz o proteście, który wniósł Piotr Jeleniewski, trener Anzora Azhieva? Może nawet po kolei o podpunktach, jeżeli dobrze pamiętam. Jeden z podpunktów mówił, że uderzenie to kolano, bądź nawet niekoniecznie chyba kolano, weszło w bark i pachę. To jak to weszło?
To znaczy, ja powiem tak, że a propos tego protestu, właśnie też między innymi dlatego się tak miałem taki okres wyciszenia, że no właśnie nie śledziłem nawet, jak ten protest został sformułowany, jak on tam przebiegał. Się odciąłem od Facebooka i tak dalej, po prostu, bo dla mnie osobiście ten protest to była głupota, no, wnoszenie protestu. To tak samo jak, nie wiem, ja bym wniósł po pierwszym, że chciałbym wygrać tą walkę po tym faulu. No, dla mnie to był 100-procentowy faul, to co Anzor zrobił w ostatniej walce, no i tyle mam do powiedzenia. No, nie wiem, wszystkim, którzy z linijką badają, czy tam były, czy punkty podporu, czy tam kolano było, nie wiem, czy centymetry nad ziemią, czy nie. No to moim zdaniem to jest głupota, bo jeżeli jestem na kolanach, a jest wyprowadzane kopnięcie, no to nie wierzę w jakieś tłumaczenia typu myślałem, że Artur będzie wstawał do góry. No, bo, no nie wierzę w takie coś. No po prostu moim zdaniem Anzora poniosło i tyle. No, konsekwencje tego trzeba przyjąć na klatę, a nie płakać i wnosić protesty. No i no tak samo mi się nie podoba na przykład to, co Mamed powiedział, typu, że tam tak,
Ja tego właśnie nie słyszałem, co powiedział Mamed.
że kolano weszło, ale lekko, no to jest na zasadzie, no nie wiem, typu ukradł auto, ale używane, a nie z salonu. No, ja wiem, że to są emocje i tak dalej, no ale no to czasami trzeba się ugryźć chyba w język.
Ale właśnie, a propos tego lekko, bo też był, no to jest dosyć teraz tak widzę zabawną, całym tym widzę zabawną sytuację, bo teoretycznie ta głowa bardzo nie odskoczyła, ale ona nie odskoczyła właśnie dlatego, że Anzor chyba trzymał po prostu tą głowę, więc jakby były takie przeciwstawne siły, więc powiedz, jak mocno weszło? No leżałeś na tych deskach, więc chyba efekt był.
No, to znaczy ja powiem tak, że nie pamiętam tego uderzenia. Znaczy najpierw tak, ja w walkę, obojętnie czy dostaję po głowie, czy nie, pamiętam takimi klatkami, czyli typu, że zadałem jakiś cios, tam kilka sekund później, nie wiem, przyjąłem jakiś cios i pamiętam tak klatkami. No tutaj nagle widzę Bagiego, sędziego nade mną, no i mówię, kurczę, no to zostałem znokautowany w takim razie, bo nie pamiętam klatki, która była ciut przed tym, dlaczego leżę, a sędzia jest nade mną.
No i potem się jeszcze zbierałem lekarze, ja się oczywiście pytałem, co się stało, no to nikt <laughs> mi nic nie odpowiadał, tylko tam, nie wiem, patrz na palec i świecenie latarką po oczach. No i w sumie tyle z tego pamiętam. No, jak wyglądała cała sytuacja, no to każdy sobie może zobaczyć i każdy to może ocenić, jeżeli oczywiście zna zasady, bo z tego, co zauważyłem, to też mimo że grono osób, które ogląda MMA rośnie, to no, niestety jeszcze nie wszyscy są wyedukowani i do końca nie znają zasad, bo jak słyszę argument typu jakie trzy punkty podporu, to jest MMA, <laughs> no to nie każdy zna zasady i chyba przyjmuje, że to jest sport, no i tutaj po prostu obowiązują pewne zasady i trzeba się ich trzymać, no. Nie jest dozwolone wszystko.
A czy ktokolwiek z teamu Anzora odezwał się do ciebie, bądź sam Anzor po wszystkim coś przeprosił, bądź cokolwiek?
Tak, ja rozmawiałem z Anzorem po, dokładnie czego rozmowa dotyczyła, to też wam nie powiem, bo nie pamiętam. To wiadomo, to były tam jeszcze emocje i tak dalej. No rozmawiałem, no, tak jak mówię, no ja nie mam, nie wiem, typu teraz jakiejś złej krwi do Anzora czy Piotrka Jeleniewskiego, absolutnie za ten proces uważam w ogóle, że Piotr jest bardzo miłym, fajnym facetem i tak dalej. Aczkolwiek uważam, że no, faul był popełniony, że protest nie powinien w ogóle wpływać. A jak już wpłynął, to cieszę się, że decyzja była taka, jaka była. No i tyle.
Wiele osób oczywiście twierdzi, że powinna się odbyć trzecia. Jaka jest twoja opinia na ten temat? Trzecia walka.
Znaczy, co do trzeciej walki, no ja myślę, że i tak czy siak się kiedyś tam te nasze drogi z Anzorem znowu zejdą. Ja na tą chwilę chciałbym zawalczyć z kimś innym ze względu na to, że no ja od dwóch walk się przygotowywuję pod jednego zawodnika, no i kurczę, no naprawdę nie chciałbym trzeciego cyklu przygotowawczego robić pod Anzora, to raz. No, po prostu byłoby ciekawiej, gdybym na treningach przygotowywał się pod kogoś innego. A druga sprawa, no tak jak mówię, ja od dwóch walk, kurczę, stoję w miejscu i to mi się nie podoba bardzo, bo no contest i dyskwalifikacja, no to nie są wyniki, które mnie zadowalają. Nie po to solidnie przepracowałem obydwa okresy przygotowawcze i naprawdę chciałbym po prostu zawalczyć z kimś innym. No, jest w 6-6 Jeszcze ten kuzyn od Anzora, tak? Potem jest jeszcze ten chłop, ten Litwin, który walczył z Kubą Grecichą, no to on też przecież w 6-6 chodzi, a nie w 70, no więc kurczę, z nim wyszło, no przecież poza tym KSW no nie ma problemu na pewno z ściągnięciem do siebie dobrych zawodników, a więc no tutaj nie widzę tak za bardzo sensu i ciśnienia na tą trzecią walkę. Na pewno, żeby nie była od razu, no bo tak jak mówię, ja naprawdę dałbym i sobie innego przeciwnika, Anzorowi, niech on zawalczy, niech wygra, ja niech zawalczę, wygram. I tam z czasem te nasze drogi znowu się zejdą. No, i tyle.
Ja tak właśnie obserwowałem przy twoich poprzednich przygotowaniach i teraz i tak ewidentnie miałeś takie napompowane barki, takie dla mnie to są barki boksera bardziej. Powiedz mi, w jaki sposób ty się przygotowywałeś na Anzora, który wiadomo, przede wszystkim jest zapaśnikiem.
Znaczy, <clears throat> były napompowane?
Były napompowane. Jest moc, tak.
O, <laughs> to fajnie. Nie, no nie przygotowałem się jakoś tak typowo stricte boksersko pod Anzora. No, tak jak zawsze robiłem i zapasy, i parter, i stójkę. No, może po prostu, nie wiem, dorasta mi te barki jakoś tak. <laughs>
Tak już masz po prostu.
Tak, jakoś nie wiem, na masę poszły tym razem.
Mhm. Dobra, możesz mi, w zasadzie to tyle, ale chociaż nie, jest jedna zabawna kwestia, bo ogólnie ten wywiad zrodził się też z tego, że chyba niedawno udzieliłeś dla Onetu wywiad, tak? On tam chyba dosyć mocno został ocenzurowany, bądź nie wiem, coś tam było takiego złego powiedziane, czy to bardziej tak pod siebie stworzyli?
To znaczy, nie no, udzieliłem wywiadu dla Onetu i przez, nie wiem, 4 minuty im właśnie tłumaczę, tak jak tutaj podobnie, że kurczę, chciałbym zawalczyć z kimś innym, tam nawet zawodników wymieniałem, tam produkuję się na tym, po czym wchodzę na drugi dzień na Onet i widzę w tytule Sowiński chce rewanżu z Azhievem. Mówię, kurczę, co to jest? Włączam i rzeczywiście <laughs> był z tego wywiadu był tak powycinany, że na przykład o tych innych zawodnikach nie było nic wspomniane. Było tam, że nasze drogi znowu się zejdą i <laughs> potem ten tytuł też zmienili na szczęście i już tam jakoś było to tak pod jakimś takim normalniejszym tytułem, ale no na początku <laughs> aż się zdziwiłem, że tak się da powycinać, pomanipulować i wychodzi zupełnie co innego.
To nie przejmuj się, ten wytniemy i zmanipulujemy jeszcze bardziej, tak że będzie jeszcze gorzej. Dziękuję bardzo za wywiad i powodzenia w jakiekolwiek będą tam plany przyniosą dla ciebie KSW włodarze, to powodzenia.
Dziękuję bardzo. Jeszcze korzystając z okazji chciałbym podziękować wszystkim, którzy trzymali za mnie kciuki, którzy pomagali mi w przygotowaniach i firmom, które mnie wspierają, czyli Pitbull, Click House, Das Group, Dragon, Pitbulla wymieniłem. Kurczę, jeszcze Hebda, Rafpol, dziękuję serdecznie, Tomet Diagnostic, Kuba Chycki, dziękuję bardzo.